Hejka, to ja Natalia i Kot. Dzisiaj będziemy prankować Magdę piosenkami. No ja wymyślałam. Nie, więc nie będę udawać. Nie będę wiedzieć, o co chodzi, tylko swoje.
Czekaj, papie, bo mnie kupiło.
Więc jak mówiłam. O. No brawo. Taki, jak ja otworzę ten nowy i będę pisać, to będziesz mogła mieć cały, żeby kolorować, rysować. Dobrze?
A tu?
To możesz też pokolorować.
Nie.
Koloruj chcesz.
Nie to poda.
Napiszę halo Magda. Halo Magda. Napiszę jej halo Magda. Nie wiem, czy ona mi za szybko odpisze, bo jest dopiero 13, a o tej porze je chyba obiad. Więc nie wiem, czy o trzeciej w nocy, czy się coś stanie z Angelą. I wam pokażę dzisiaj szczegóły o Angeli.
Nagrywam.
Patrzcie. Więc widzimy się za chwilę, jak ona nawet pisze. Jak za długo nie będzie odpisała, to pokażę wam na Angeli, czy jest ten. To jest właśnie ta... Za chwilę. Właśnie to jest Nie! To jest właśnie ta Angela. To jest właśnie ta Angela.
To ciebie.
To jest właśnie ta Angela, która właśnie niby się tym coś dzieje o trzeciej w nocy, ja to przetestuję, nie? Więc do dłużenia dajemy. I to jest niby druga aplikacja, która jest zawrotniem głowy o trzeciej w nocy, więc też to sprawdzam. Będzie fajnie. To właśnie ta Angela. No wiem.
To jest właśnie ta Angela. To jest właśnie ta Angela. Więc, jak mówiłam, ej no. Więc mówiłam, jak mówiłam, będzie. Także sprawdzimy jej oczy. Jej oczy sprawdzimy. Halo. Bo ostatnio kiedyś nekromantykę. Co to było? To jest nekromantykę. To robiliśmy, patrzyliśmy. Nie. Co to było? Cicho bądź. Więc Angela. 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 Nie. Wiedzieliście to? Pisała po angielsku. Nie wiem, czy wam dobrze wytłumaczę. Ale tam było napisane, że czy chcę zadzwonić, czy coś w tym stylu, nie? Du, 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 du. Więc teraz robię zdjęcie. Chcę zrobić zdjęcie.
Zobaczmy teraz to. Wyślij edyty. To właśnie, nie wiem, czy to ładnie dobrze widać. Nie wiem. Graffiti, byle jaki kolor. Czy to jest takie coś? Czy tu jest jeden ten? Nie, nie tu. To są właśnie takie dzieci jakby. W tym tu też. Mhm. Dobra. Więc tu na razie nic dziwnego się nie dzieje. Idę do drugiej Angeli. O, tu jeszcze i tu jedna Angela jest. Ej, sama się ściągnęła Angela. Ja jej nie ściągałem. Tylko tą ściągałem.
Mogę też?
Nie.
Tylko.
Bo nie.
Mama, popatrz. Wannie. Tak.
Nie rozumiem tego akurat. To? To.
I'm so happy to see you.
Czekaj. Ej. Nie wiem. Ja się powiem. No właśnie nic. Napiszcie w komentarzach, czy to jest coś groźnego, czy nie. Gdzieś napisałam coś takiego w coś w tym stylu i działo się dziwne różne rzeczy w nocy. Więc lepiej nie. Dobrze, co chcecie. Spadaj, come on. Ha!
Wiatek.
Znowu.
Inne kala.
Znowu. Ostatni raz.
And I get you together. There's really nothing we can't do. I got your back, and I've got yours too. You get me, and I'm pretty sure that I get you.
W następnym odcinku dzisiaj będzie następny odcinek.
La
I dzisiaj nie zostanę coś tam zdecyduję. Tak, to jest takie I'm so happy to see you.
Daj mi.
Angela. Nie wiem. Napisałam przekleństwo.
Daj mi.
Dobra, to wychodzę z tej gry.
Poczekaj.
Okej. A tutaj, tu ja nie wiem, co to będzie. Nie, nie. Ktoś drapie mnie. Ale nikogo nie ma.
Czemu? Czemu?
Ty nie chcę ciebie, uciekaj. To jest, nie jest tak no właśnie.
A to? To?
A to jest to same.
A to? A to?
Więc
A to?
jak na razie to na tyle jest dzisiaj.
A to?
No Patty!
A to?
To pa.